Cześć Wam! Przychodzę dzisiaj do Was z bardzo miłym tematem. Nie będę tutaj się za dużo rozgadywała dzisiaj, ponieważ jest mi ciężko znaleźć w sobie słowa, by przekazać to, co mam do powiedzenia, może dlatego, że jeszcze są we mnie świeże emocje. Też nie będę opowiadała zdarzenia, bo nie chciałabym tam nikogo urazić personalnie. Ale dlaczego jest tak, że ludzie pozwalają sobie na to, by krzywdzić drugiego człowieka? Nie chodzi mi tutaj absolutnie o to, że się z kimś posprzeczamy, że powiemy, że ktoś jest głupkiem, bo mamy nerwy, <clears throat> że walniemy pięścią w stół, że przeklniemy. O takie ludzkie, ziemskie zachowanie nie tutaj mi o to chodzi, które tam gdzieś tam za 10-15 minut czy na drugi dzień nam mijają. Chodzi mi tutaj o ciągłe jątrzenie, jak jakby jedna osoba uweźnie się na drugą, tak w przenośni, ok? I głównym jej celem jest krzywdzenie tego człowieka. I nie zważa na to, że sprawia komuś ból, przykrość, nie tylko tej osobie, do której personalnie ma problem, bo oczywiście największy ma do samego siebie ta osoba, wcale nie do tej osoby, którą krzywdzi, ale że tak bardzo mocno krzywdzi osoby po drodze, bo zazwyczaj tak jest, że skrzywdzimy jedną osobę, a po drodze obrywa ktoś inny, zazwyczaj niewinny. I skąd to się wszystko w ludziach bierze? Taka chęć nienawiści, zawiść, dążenie do tego, żeby kogoś skrzywdzić. Nie wiem, czy ludzie, nie mówię o każdym absolutnie, że są po prostu takie osoby, że żyją tym, planują, jak skrzywdzić, jak się odezwać, jak się zachować. A jeszcze jak się odezwiemy i powiem, dlaczego mi to zrobiłeś, zrobiłaś, to ktoś powie, ty jesteś wariatką, nic tobie nie zrobiłem, nie wymyślaj sobie. Taka linia obrony. Kurczę, muszę troszkę to porozkminiać. No, nie jest to fajne. Jest to okropne, okrutne. Myślę, że wynika to z tego, że tam jest ogrom kompleksów. Że ten ktoś bardzo musi siebie nie lubić samego, że pozwala sobie na to, żeby tak bardzo okazać niechęć i nienawiść tej drugiej osobie.
Na ten moment tylko takie myśli przychodzą mi do głowy, nic innego. No bo zdrowy człowiek, taki przeciętny, wiecie, który tam się wkurza, ale nie dopuszcza <laughs> nawet pewnych myśli do siebie, nie zachowa się w pewien brutalny sposób. Gdzieś ważymy te swoje emocje. Mówię, w pierwszym momencie możemy wybuchnąć, no ale potem pukniemy się nieraz w głowę, przeprosimy i pracujemy nad sobą i następnym razem staramy się w ten sposób nie zachować. Ale jeśli ktoś notorycznie krzywdzi jedną osobę, karmi się tym, żyje tym, nie wiem. Może powinnam zwrócić do Was z tym za kilka dni, jak będę miała inne przemyślenia, już bez tych emocji. Bo teraz jestem wstrząśnięta, aż powiem Wam, że mnie ogólnie to mnie nawet mdli. Na samą myśl, co tak toksyczny, zły człowiek musi czuć. Jakie chęci ma, żeby tak ranić. I czuje się bezkarny. Bo mu się wydaje, że może, że ma prawo. Może nie ma wyobraźni. I co? I taka osoba sobie siedzi i żyje tym? Takim knuciem? Planowaniem? Jak skrzywdzić drugiego człowieka? Obgadywaniem? Wiecie, czym ja żyję? Swoim życiem. Dzisiaj właśnie rozmawiałam przez chwilę z moją przyjaciółką i mówię do niej, wiesz co? Ja to żyję swoim życiem. Moim domem, moim podwórkiem, twoim życiem, bo jest dla mnie ono ważne. I życiem moich dzieci. <laughs> Na tym się zaczyna i kończy mój świat. Nie knuję, nie manipuluję, ale za to planuję z najbliższymi. Cieszę się życiem, raduję się nim, jestem za nie wdzięczna, za wspaniałe, piękne osoby, które mam w swoim życiu. Nawet nie mam takich myśli w głowie. Zawistnych, okrutnych, krzywdzących. Wiadomo, że jak ja sobie pomyślę, Boże, jakiego jej nie lubię. Bo nie musimy wszystkich lubić. Nie każdy, wiecie, ma to nasze takie fajne flow. <laughs> I to też jest spoko. No ale to nie znaczy, że mamy chęć komuś w brutalny sposób napluć w twarz. Co się dzieje?
No jest mi przykro. Jestem wstrząśnięta. Naprawdę, bardzo. Bardzo. Ale tutaj chyba najlepszym wyjściem w takiej sytuacji jest niereagowanie. Nie wchodzenie w te emocje. Wiedzieć, że one są, pobyć z nimi chwilę i niereagowanie, bo to nas wyniszcza, wykańcza, psuje. Ja tam nie chcę gnić od środka i ten, który jest skrzywdzony, też niech ma to poczucie, że nie chce od środka się psuć. Skupmy się na tym, co jest dobre, co jest dla nas korzystne, co nam pasuje. Na tym naszym podwórku się skupmy. Z najbliższymi osobami, rodzina, przyjaciele. To niech jest naszym priorytetem. Tak. Muszę ochłonąć. Taka dawka emocji dzisiaj. Ciężkich, ale i takie bywają. Najważniejsze tutaj jest to nasze podejście. I nie dać się sprowokować, bo jeśli nas ten ktoś sprowokuje, to tak naprawdę tylko dajemy pożywkę. Nic więcej. Spokój, spokój, odchorować to trochę, wyżalić się najbliższym i puścić to. Niech to nie będzie naszym priorytetem. Niech to nie będzie dla nas ważne. Tylko przez chwilkę. Później już nie. Ok? Wytrwałości. Spokoju. Pozdrawiam.